Drodzy Państwo, Mała Tęcza już za sekundę wraca do swojego koncertowania. Ja tylko przypominam radom sołeckim, że czas już najwyższy odbierać dokumenty, które znajdują się na stoisku promocyjnym gminy Radwanice, po to, żeby oceniać te cudowne wieńce, drodzy Państwo. Przypomnę, że ogłoszenie tego werdyktu o dziewiętnastej dziesięć, ale do tego czasu jeszcze wielka praca przed radami sołeckimi, zatem zapraszam bardzo gorąco po odbiór dokumentacji do namiotu promocyjnego gminy Radwanice.
A cyje to konie we dworze, we dworze, żaden siuchaj nimi nie łoże, nie łoże. A czyje to konie moje są, co mnie do miłego zawiezą? A czyje to konie moje są, co mnie do miłego zawiezą? W okieneczku stała, płakała, płakała. Jezus, Jezus Maria, wołała, wołała. Jezus, Jezus Maria, Chryste Panie, będzie mój to chłopiec albo nie. Jezus, Jezus Maria, Chryste Panie, będzie mój to chłopiec albo nie. W okieneczku stała, czekała, czekała na swojego chłopca, wołała, wołała. Przyjdźże dzisiaj do mnie, Janicku, ucałuję ją twoje licko. Przyjdźże dzisiaj do mnie, Janicku, ucałuję ją twoje licko.